Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj pokażę Wam zawartość paczki z GS-u, a właściwie z GSBrickStore, bo tak nazywa się sklep, w którym tę paczkę zamówiłem. No i myślę, że starsi widzowie pewnie myślą o GS-ie, ale to nie chodzi o ten GS, to po prostu sklep, tak ktoś nazwał i to od inicjałów, ale przejdźmy do rzeczy. Dość suchych żartów, bo oczywiście nie o tym jest odcinek. Ja, jak wiecie, kupuję klocki luzem na Bricklinku, albo też sobie jadę kupować je stacjonarnie, na przykład w kopalni klocków, a tym razem zamówiłem je na Allegro w sklepie GSBrickStore i tak to wygląda. GSBrickStore, tak się nazywa. I za chwilkę Wam pokażę, co tam zamówiłem. To jest sklep, który jest taki trochę, bym powiedział, w klimatach właśnie bricklinkowych. Ja sobie to otworzyłem, bo musiałem wyjąć wcześniej fakturę. I w klimatach dlatego, że nie kupujemy tutaj klocków bezpośrednio na sztuki, w sensie pojedynczo, tylko kupujemy je w pakietach. Po kilkadziesiąt sztuk najczęściej. Ja za te zakupy dzisiejsze zapłaciłem 187 zł i 47 groszy z tego co widzę. I trochę tych elementów jest. No ale dobra. Otwórzmy sobie w ogóle tekturkę. Ja Wam w ogóle też sklep podlinkuję, bo jak uważam, że jest coś wartego polecenia, to trzeba polecać. Dobra. Dobra, dalej dam sobie tą tekturkę, bo mi cień zostaje taki brzydki. O, spadło, pewnie słyszeliście. Dostajemy tutaj taki wielki wór strunowy. A co jest w worze strunowym? No oczywiście mniejsze wory strunowe, bo tutaj są elementy. Możecie stwierdzić, że w sumie dużo zapłaciłem, bo powiedzmy no te dwie stówy, no to mała kwota nie jest. Ale co my tutaj mamy? Ja sobie znowu odblokuję telefon i mamy tak. 50 sztuk razy 4 curved slope'ów 1 na 2 i to będą te elementy. Powinny być 4, więc ja od razu sobie sprawdzę kompletność zamówienia. Oczywiście ufam, że wszystko się zgadza. I teraz tak, jeden taki pakiecik, gdzie mamy tych slope'ów 50 sztuk, kosztuje 6,29, więc szczerze mówiąc nieco ponad 10 groszy za jeden skos to jest według mnie dobra cena. One oczywiście są fabrycznie nowe, są popakowane w takie pakieciki. Ok, jeśli potrzebujecie mniej, no to trochę lipa, bo nie kupicie tego pojedynczo, ale szczerze mówiąc to są naprawdę pakiety w tak niskich cenach, że to się po prostu opłaca. Dobra, ja sobie te slopy odkładam. Co mamy dalej? Płytki okrągłe 2 na 2. Kupiłem 3 pakiety, 25 sztuk w jednym worku. Mamy to tutaj. Jeden pakiet kosztuje 3,99, więc no niespełna 20 groszy za tego round tile'a 2 na 2 w light bluish grey. To jest według mnie też bardzo dobra cena. Najczęściej kojarzę, że jak zamawiam na Bricklinku takie elementy, to one są po prostu droższe. Więc znowu <laughs> twierdzę, że uczciwie. Następnie mamy tanowe klocki ozdobne, to są te klocki ozdobne, one są pakowane po 25 sztuk, 6,59 za jeden pakiet, czyli no, mamy powiedzmy nieco ponad 20 groszy za jeden klocek i one są spoko też, jeśli robimy sobie jakieś zdobne fasady, jakieś takie udziwnienia na murkach, na ścianach, to one zdecydowanie się przydają. I też, kurczę, szczerze mówiąc, one się w zestawach nie pojawiają w jakichś takich ogromnych ilościach, więc na pewno warto. To, co też mnie zainteresowało, to roślinki, właśnie te. I szukam teraz, gdzie jest... Ajajaj, nie ma trzeciego pakietu. Zamawiałem 3, żeby nie było. Pokazuję 3 sztuki po 3,99. No dobra, mam dwie. Ogólnie sklep <laughs> polecam, ale... A nie, dobra, jest trzeci, dobra, jestem ślepy. Polecam sobie samemu <laughs> wizytę okulisty, po prostu było to poza kamerą. Dobra. 4 zł bez grosza za 25 roślinek, więc znowu dostajemy, szczerze mówiąc, dobrą cenę. Takie listki są potrzebne. One też nie pojawiają się w jakichś ogromnych ilościach i też uważam, że to jest w ogóle jeden z tych elementów, który schodzi bardzo szybko i też w tym sklepie, jak kupujecie sobie brika 1 na 2 z fakturą cegiełek, one schodzą w mgnieniu oka i za każdym razem jak się czaiłem, to mi się nie udawało ich kupić. Ale jest też opcja, że jak kupicie coś, to możecie poinformować sprzedawcę, żeby was też zajawił, że akurat te elementy się pojawiły. Dobra, następnie mamy Modified Plate 1 na 2 tanowy, ciemny, 50 sztuk w jednym pakiecie, ja mam 3. I jeden pakiet 50 sztuk kosztuje 5,99, no czyli mniej więcej 12 groszy za sztukę. Też spoko opcja, też w momencie, jeśli chcecie tworzyć jakieś takie niestandardowe murki, trochę bardziej je pozaokrąglać, to też się przyda, czy jeśli tworzycie jakieś, nie wiem, ścigacze i tego typu kosmiczne wynalazki, one też będą przydatne, czy nawet do robienia jakichś takich, nie wiem, broni z Lego, to może się przydać. Następnie co my tutaj mamy? A, to jest ciekawy element, Slope Curved 1 na 1, podwójny w light bluish greyu i to jest ten element, 50 sztuk w pakiecie za 5,99. Kupiłem 3, dobra, to jeszcze oddzielam sobie to, czego nie pokazywałem. Więc znowu 12 groszy, to też jest fajne do wykańczania ścian, do robienia właśnie jakichś takich wypukłości na frontach tych ścian, czy też, szczerze mówiąc, do całkiem innej masy pomysłów, które możecie wykorzystać. Gdyby to był inny kolor, można robić z tego fotele, kanapy i tak dalej, no ale w light bluish grey to zdecydowanie raczej to będzie dedykowane pod jakieś takie ściany. Więc całkiem spoko opcja. Co my tutaj jeszcze mamy? Cegły tanowe ze studami po bokach, 35 sztuk za 5,99, więc jedna wychodzi za niecałe 20 groszy i też wziąłem tego 3 sztuki, w sensie 3 pakiety, tak to się prezentuje, cena ok.
No oczywiście, znowu, jak robicie jakiś murek, chcecie robić jakieś wypukłości, zdobienie i tak dalej, możecie sobie dzięki temu jechać snotem. I teraz tak, sztabki tanowe, 5,99 za pakiet, jest ich tutaj 50 sztuk, czyli znowu jakieś 12 groszy, mam ich więc 200, bo są 4 pakiety. Szczerze mówiąc, bardzo spoko opcja. I też jeśli chcecie robić jakieś takie pustynne posadzki, czy nawet nie pustynne, ale właśnie w kolorze takiego piaskowca, zdecydowanie warto sięgnąć po takie klocki. Czy też w kolorze właśnie light bluish grey, jeśli się pojawiają, to warto w nie inwestować, one są po prostu przydatne i po prostu są też ładne, więc to jest zdecydowanie na plus. No i na końcu jeszcze tak sobie dobrałem 4 pakiety tych tili 1x2 w Dark Bluish Grey. Mamy ich 40 w pakiecie za 5,69, czyli niecałe 15 groszy za jednego tila. No i ja w takim razie mam ich 160, bo pakiety wziąłem 4, też przydatne, choćby właśnie do posadzek, do murków i tak dalej. Ja ogólnie rzecz biorąc ostatnio mam fazę na kupowanie szarych i tanowych elementów, dlatego że dłubię sobie jakieś takie rzeczy w klimatach fantasy i wydaje mi się, że no to są elementy po prostu w takich najbardziej odpowiednich kolorach. Też te wszystkie takie zielonkawe rzeczy, roślinność jest potrzebna do tego, żeby zrobić jakieś krzaczki, jakąś taką niewysoką roślinność, ale i fajne całkiem, myślę, drzewka. Więc tutaj na pewno sobie będę trochę z tymi elementami mógł podłubać. No i co? Ja was zachęcam do tego, żebyście tam zaglądali, bo odkryłem ten sklep już dawno temu, nie miałem wcześniej okazji zamówić. Teraz po prostu sobie zamówiłem, bo było trochę elementów potrzebnych. Czaję się oczywiście na briki z fakturą cegiełek, one są każdemu potrzebne, to jest element tak uniwersalny i tak przydatny, że warto po prostu mieć ich duży zapas. Ja co prawda mam, ale im więcej, tym lepiej. No więc sobie sprawdzajcie co i jak tak wyglądały dzisiaj moje zakupy. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!